Niedawno wyszedłem, o, przebrałem się, umyłem się, ogoliłem się elegancko. A Meksykano gada, o, on się myje? Głupoty gada.
Co?
Brawa!
Ja słyszałem, że chcesz mnie wygonić, tak?
Proszę nagrać. Prawdę. Na moim kanale. Dzień dobry Państwu. Kochani moi. To co słyszałem, major powiedział, to was oszukał, okłamał.
Jak oszukał, okłamał?
Major przebywał większą część w lesie.
O, w lesie.
Wącha rozpuch.
Tak, gówno prawda. Już zaczynasz?
Wiesz co?
To chciała kurwa mnie wypierdolić z domu.
I pójdziesz, człowieku.
No właśnie, co to kurwa?
I pójdziesz.
Kamery usunę, wszystko usunę i kurwa nie masz prawa.
I nie będziesz tutaj skakać z gębą do mnie.
Nagrywajcie.
Ale to się nie kłóćcie panowie dzisiaj, nie kłóćcie się panowie
Żeby nie ten człowiek,
Panowie, taka miła
dzisiaj.
Janek,
okazja.
Już dzisiaj może bez kłótni.
to...
Kto?
Ale panie Krzysztofie.
Wszyscy no.
Powiedziałem, zabierz głos? Widzisz?
No, co powiedziałeś, że moja rodzina ubecka, tak?
Jest to, jest to. Kłapę ucho jest, wiesz?
Tak, ty jesteś konfidentem.
Lewe ucho jest, wiesz. Porozmawiamy później.
Jesteś konfident, kurwa, nagrywasz non stop.
Wiesz. Właśnie,
Konfidencie.
widzisz, kto konfident. Widzisz?
Konfident jesteś, dziadu.
Na razie, a ja zajadę zaraz do Mopru i bo on idzie na terapię, to ja jemu zrobię coś. Ja mu tak zrobię, że jego zabiorę dzisiaj. Na razie, Piotr.
Srają.
No cześć.
O, co straszy. No stop, no stop, kurwa, bronić, kurwa, cały te donosiciel. O, ile? Jeden list od... Policja, Straż Miejska. Ciekawe, kto to zgłasza wszystko. Za twój samochód ja będę odpowiadał. Po co ja mył? Ja nic nie mogę...
A po co farbę oblewałeś?
To ja farbę oblegałem.
A kto?
Ja byłem w Warszawie, przepraszam bardzo.
A kto? Pawełka masz ze światłem, srawełka masz. A Sławek przysłał kiełbasę.
A po chuj ty zamknij tą mordę, kto wysyła. Zamknij tą mordę, kurwa, komunistyczny chuju. Się interesuje, kurwa.
Ja zaraz zadzwonię do niego.
O. Wiejska kiełbasa. No, to ja cię będę karmił, bo ludzie będą karmić, tak? Już tylko kto... A to... Nie Sławek, tylko Marian wysłał.
Sławek.
No, Sradek! Ty jebana kurwa, komunistyczny chuju, gruba, gruba, kurwo. Sławek! No, miałeś... O, Sławek! O! Dla Krzysia, tak? No, i pierdolisz kurwa głupoty nie wiadomo co na niego.
No. No powiedz, że to dopiero ja wróciłem, a ty po prostu się rzucasz już od razu do mnie, że to ja.
Szanowny Państwo, weź się powiedzieć, pokaż jak mówię swoich ludzi. Pokaż!
Jakich ja swoich ludzi?
Pokaż! Narkomanie!
Narkomanie, a ty pijaku jesteś.
Narkomanie! Narkomanie!
Dobra, niedługo się pozbędziesz mnie.
No? Nagrywaj to! I masz naprawić to!
Tak, sram. Dostajesz pieniądze? Do czyszczenia samochodu.
Jeszcze raz powiesz straż, kurwa.
Ja wyjść z domu nie można. Ja podatek zapłaciłem, ja pokażę.
Na dwa zamki zamknąłeś mnie. Żeby...
Niechcąco, bo chciałem zamknąć drzwi.
To ty wszystko robisz niechcąco. Pralkę popsułeś niechcąco, wszystko niechcąco robisz. Tak. Pralkę napraw. Jak policja przyjedzie, ja powiem, pokażę pralkę. Jaka woda. Tylko już ta woda poszła, ale powiem, jest nagrany film. Jaka woda brudna. Jak po lasach się ciągasz.
Tak, po lasach.
Jak spożywasz alkohol.
O.
I przychodzisz piany, nie wiadomo jaki kurwa i we mnie kiełbasami rzucasz. To weź toporkiem rzuć jeszcze. Toporkiem weź. Ja powiem na policji.
O, toporkiem, zabij mnie, jak ty
Tak. Tak. Jak kiełbasą rzuci, to może cię zabić.
Dobrze, pojedziemy do dzielnicowego w poniedziałek i...
Jak naprawdę dzisiaj pojedziesz.
Tak.
Na rajdowozie pojedziesz.
Zaczyna przeklinać, mówi po prostu takie rzeczy, ty chuju, ty różne rzeczy, geju, nie geju i po prostu ja chcę, żeby kartkę napisał, że po prostu
W sklepie kartka, możesz iść do sklepu. Kupię zeszyt.
to ja mam i napiszę i podpiszę się, że po prostu kiedy ja mam prawo usunąć te kamery, zabrać swoje rzeczy i wtedy mogę się wyprowadzić. Tak dzielnicowy powiedział. I policja tutaj wcześniej co przyjeżdżali. I ty nie będziesz mnie non stop wyzywał. Od różnych, że to ja zrobiłem.
A kto?
Ja byłem w Warszawie.
A kto?
No, nagrywaj.
To zrobiłeś razem z Pawełkiem, chujełkiem.
O, nagrywaj, nagrywaj.
Tak?
To wszystko jest. Będzie na wizji.
Ja też będę nagrywać siebie.
Niech właśnie policja ogląda, to niech widzi, że ja mu samochód zniszczył.
Ja też się będę nagrywać. A kto zniszczył?
Srał!
Ja też się będę nagrywać.
To widzicie, co on robi. No, trzeba napisać kartkę, usuwam kamery, zabieram swoje rzeczy, wyprowadzam się i nie pokazuję się tutaj.
Będziesz swoich koleżków przyprowadzał małolatów, będą ci szyby je wybijać, będą tutaj wszystko będą demolować.
Widzicie? Męczennika?
Męczennika, o właśnie.
Widzicie męczennika mnie?
No, no dalej przyklinaj, no dalej.
Widzicie? Jak... Nie, ja nie byłem przy tym.
Proszę nie przeszkadzać w mojej rozmowie. Kurwa, sobie idź do samochodu, kurwa, swojego Opla, kurwa, starego rzęcha i tam siedź. I kurwa, odpierdol się, kurwa.
Pójdę.
Ja będę się wyprowadzał, to kurwa mój komputer jest. A nie twój. I moja kamera. Ja kupiłem. 800 zł zapłaciłem i kupiłem, kurwa, i do niej, kurwa, nie do... Masz swój stary komputer, sobie nim się baw, kurwa.
No i będę bawić się.
No baw się. Tak swoimi jajkami się bawisz. O i lekarz mówił, że nie ogląda 1,5 roku.
Dobrze. Ja nie potrzebuję, żeby nie oglądali mordy mojej.
Że chce mi pomóc.
Paskudnej, brudnej, zaśmierdzonej.
No a to proszę się nie odzywać, jak ja nagrywam. Ja spożywam posiłek Boży.
To życzę smacznego.
No dobrze. To proszę nie przeszkadzać. Już zaczynasz?
Ja nie zacząłem, ty.
Jak wredna kurwa. To właśnie wredne kurwy tak zaczynają.
Ty zacząłeś.
Nie można zjeść. Nic. To ty kupił dla mnie. Po prostu, a drugi był rzucony po prostu jak baba po prostu skakała na kutasie, jak to się mówi. No, specjalnie wy to robicie. To nie będę kurwa nagrywał. Jak jesteś taka kurwa pierdolona osoba, to przyjdź kurwa, to cię rozpierdolę kurwa jebany łbie. Krótko się kurwa rozmawia z takimi ludźmi.
I bardzo dobrze.
Ja nowe kolumny kupiłem, wszystko. Podatki płacę, a oni kurwa bana robią, kurwa jebane szczury. Publiczne kurwy. Szmaty jesteście publiczne. W dupie was mam. Jak kurwa nie chcesz mnie oglądać, kurwa nie oglądaj.